Cześć, cześć, cześć zadymiarze, a dziś otworzę dla was 5 legendarnych stardropów, które były globalną nagrodą za łapkowanie w górę, aby zapobiec zjawisku hejtu i nienawiści w grze. Swoją drogą, bardzo fajna akcja, za którą każdy mógł dostać 5 legendarnych stardropów, a z tego co słyszałem od znajomych praktycznie, no same skiny, ale zobaczmy, jak będzie w moim przypadku. Otwórzmy więc pierwszego i uwaga, czy będzie nowy bohater? Jest Nani, nowa epicka zadymiara na moim koncie. No pięknie się zaczyna, ale otwórzmy sobie kolejnego i sprawdźmy, co trafimy tym razem. I uwaga, i uwaga, Colette! Maszyna zniszczenia, no nie wierzę, że to jest kolejna postać. No to dziś mi się naprawdę, naprawdę poszczęściło. Ale lecimy z trzecią legendarną gwiazdą, która już tu pulsuje, więc stuknijmy i co tym razem?
Let's go explore!
Skin Neko Bea Złote Kawaii. No też nieźle, ale zostały nam jeszcze dwie gwiazdki, ale i tak już jest dobrze. Nie czekamy więc, klikamy w czwartą, a będzie to skill pasywny do Emz. No nic, tym razem słabo, ale pozostaje nam ostatnia gwiazda i czy będzie ona również szczęśliwa jak dwie pierwsze? O, coś się kręci i uwaga, i uwaga, jest trzecia postać!
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Maisie, strzelec wyborowy, kolejny epicki zadymiarz. No powiem wam, jest super, trzech zadymiarzy, tego się nie spodziewałem po tym openingu w porównaniu do dropów znajomych. No cóż, pozostaje mi tylko przetestować nowych bohaterów, a wam również życzyć powodzenia w grze. No i do następnego!